Motocykl jest zachowany w oryginale. Starałem się, żeby motocykl był odwzorowany jak najbardziej. O każdy szczegół chciałem zadbać. W filmie był motocykl w dwóch sztukach. Były dwa modele G P Z dziewięćset. Obydwa były z osiemdziesiątego piątego roku bodajże, tak jak ten. Poza zmianami lakierniczymi ten motocykl praktycznie był cały w oryginale. Nic tam nie było przerabiane, bo to był okres, kiedy ten motocykl wychodził z fabryki jako nowa sztuka. Jako motocykl z salonu i jako e, pierwszy motocykl wyścigowy w sumie, bo to jest pierwsza generacja ninja, pierwsza generacja motocykli wyścigowych stworzonych dla ludzi na ulicę. Pierwszy zaawansowany bardzo technologicznie, jak na tamte czasy. Naklejki są dokładnie tak samo umieszczone jak w jednym z tych motocykli, bo generalnie obydwa miały różnicę e, tych e, swoich naklejek w postaci tego, że były po prostu w innych miejscach pomieszczane. Wziąłem po prostu jeden z modeli, który był bardziej e, opisany zdjęciowo, fotograficznie i na podstawie jego obkleiłem wszystkie, wszystkie części e, karoserii, tak jak był w filmie. Naklejki są jak najbardziej tak samo jak były e, w produkcji filmowej w Top Gunie. Starałem się kurtkę też odwzorować tak jak była w filmie. Kurtka ma wszystkie naszywki takie same jak, jak, jak Tom Cruise miał e, w swoim, w swoim e, w tym filmie właśnie. E, tutaj są, są jego poszczególne e, oznaczenia typu baz wojskowych, a także e, jego, jego osobista, czyli e, lieutenant, e, porucznik Pete Mitchell.